Jestem przy Pałacyku Potockiego, 1718 rok, Braniewo. Tu jest zresztą widać datę, łaciński napis. Zaraz coś przeczytamy, nikt niczym nie mówił. Co to jest? Aha, fundatorem domu konwertytów, zwany Patysiek Potockiego, był biskup, no wiadomo, Teodor Potocki. Konwertyci to są ci, którzy zmianę religii z księstwa pruskiego na Warmię. No widzicie. No i fundacja była, która miała zapewnić źródło utrzymania tego obiektu. Później przytułek dla starców w 23. Też dla starców zbombardowano przez Sowietów. Biblioteka Miejska. Później filia Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Później opuszczony, degradacja tego i dopiero z inicjatywy posła na Sejm Wojciecha Penkalskiego znowu się po prostu inkubator przedsiębiorczości się tutaj znajduje i dlatego tak się to nazywa. Wejdę i hotel widzę w przedpokoju. Proszę bardzo, zabiegi. No piękna rzecz, dobrze, że zostało to odrestaurowane. Piękna, piękna ten dom konwertytów zwany przez tego Potockiego, który wam czytałem. Śliczna rzecz. O. I tu panie zainterweniowały. Wiadomo, bo nikogo nie ma. Jest studnia, zobaczcie, z tamtego okresu. Cokół pomnika córki kupca Styży. Gdzie jest ten cokół? Aha, tu jest cokół. O. To jest największy przedsiębiorca, królewski kupiec, no i tak dalej, i tak dalej. I dlatego tutaj jest tabliczka, tutaj jest cokół tego pomnika. Pięknie odbudowany zespół. Naprawdę chluba może być Braniewa. A kto tutaj dojdzie, no to dojdzie, a kto nie dojdzie, to nie dojdzie. No i tyle. Ja doszedłem akurat, no, koło wieży. No i tak z boku wygląda ten obiekt. Piękny. Proszę, w Braniewie znowu się mają czym pochwalić. A tu obok ten kompleks obiektów sportowych. I jestem w wieży. Tutaj miła pani jest, która Państwa oprowadzi i wszystko powie. Wstęp jest bezpłatny. Tak wyglądała wieża. Po obu stronach były te zamek. Zostało to wszystko otwarte. I Braniewo w fotografii. Proszę.
Przy wejściu różne mamy te czasopisma. Braniewo, Biuletyn Miejski, Mazury, Warmia. Proszę bardzo. Jak to wyglądało? Jestem tu w Braniewie, Frombork. O. Widzicie? Dalej idę. Tu jest północne Mazury. Mapa jedna, mapa druga. Trzeba będzie wziąć. Tak wyglądały ruiny. Ziemia braniewska. Spowodowali po prostu odrestaurowanie tej wieży. No chwała za to wszystkim z Braniewa. Co chciałem powiedzieć? Jest tyle, że wieża bramna, tak wyglądał. Tu jest wieża bramna, jest kaplica. Tutaj pałac biskupi, siedziba biskupów warmińskich, czyli od razu administracji. Pobór podatków, etc., etc. Proszę bardzo. Jak w filmie pokazuję. <laughs> Oj, są schody. Dobra, cicho, bo idę po schodach. I teraz wchodzę po schodkach. Ua, no polecam tą wieżę. Naprawdę polecam. Darmowe. I mamy wieżę. Tutaj możemy popatrzeć darmowo. Nie wiem, trzeba przetrzeć na cztery strony świata. Tu jest most główny. Gdzieś tam w lewo jest zalew. Tam jest jeszcze kościół. Także w Braniewie tu nowe budynki, wiadomo. Wojska radzieckie szły tędy z Kalini, z Królewca, stamtąd. Stamtąd wszystko było burzone, walnęli, nie chcieli, żeby chyba tu Polska była czy coś, bo zniszczyli tego opór wszystkiego. A Braniewo to taka perełka, którą należy zobaczyć i zwiedzić. Tylko tyle wam powiem. Tu budynki były, tu chyba jeden i to drugi, a tutaj była brama wjazdowa. Verstehen? To tu. Gdzie ja po tak mówię? No. Tu się nic nie wrzuca, tylko się ogląda. I tutaj jest, proszę, herb jeszcze.
Nie chcę ustawić ostrości. A tutaj jest krzyż, bo tutaj była ta kaplica świętego Andrzeja. Proszę. Tych biskupa. No i witraże oczywiście, ja to wszystko tak pokazuję szybko, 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 a to po prostu wymagałoby jednego całkowitego odcinka o tym obiektu. Chcieli naprawdę długie zostanie tutaj. A już się dowiedziałem, co to są za ruiny, bo to nie rynek, dlatego główna ulica, to są ruiny tego ratusza, który chcą odbudować. Ale im idzie albo nie idzie, nie wiem. W każdym bądź razie to tutaj stał. No tu stał. I dlatego tak to wygląda. Tu jest sanktuarium Świętego Krzyża w Braniewie. O tym jest osobny odcinek, dlatego nie będę tutaj mówił o tym. A tutaj tylko chciałem powiedzieć, że jest rzeka właśnie i tędy płaskodenne łodzie dopływały do Braniewa. O, to jest początek Braniewa, ścieżka rowerowa. Nie wiem, jaka tu jest głębokość. No musiała wtedy być większa. No ale teraz, no tutaj nie powiem wam. Musiałbym się tutaj zaznajomić z wędkarzami. To bym wtedy wam powiedział. Tak. O. I tutaj jest parking przy kościele. I rzeka sobie wije się tam do zalewu Wiślanego wpada. Jestem przy marinie na rzece Pasłęce. Pełno ryb. Nie wiem, czy widać. Będziecie widzieli? O, tu. W każdym razie tutaj była marina, tutaj zakole, dotąd dopływały. Tu chyba na zdjęciu jest właśnie te stateczki Hanzy. Tutaj jest spichlerz, proszę bardzo. Tutaj były też chyba spichlerz, którego chyba nie ma już. A tutaj jest marina, można na nią dojść. I właśnie tutaj płaskodenne łodzie dopływały i dlatego to było no małe, bo małe, ale Hanza tutaj działała. A tutaj zresztą jest, o, most taki zrobili. Także wyjaśniłem to miejsce. Znalazłem, gdzie, dokąd oni tutaj dopływali. No może tutaj jest ze 2 metry, no nie wiem ile. Ale tutaj jest po prostu taka Miejsce. Takie belkowania są w spichlerzu Marina. Nie będę dalej pokazywał, tam są imprezy. A to jest jeden z 7 chyba spichlerzy, który się ostał 7 km od ujścia Pasłęki. Dlatego wam chciałem pokazać ten. Teraz to jest właściciel prywatny, wszystkie były rozburzone, górę pokazuję, bo tutaj na tarasie siedzą ludzie. A tutaj są mury, Braniewo, a tutaj te spichlerze były. Ten spichlerz jeden na końcu ulicy, rzeka był przed tym, no wszystkie rozburzono. Stąd szedł len, miód i tak dalej, a przywożono wino i inne sprzęty, tak wino, no bo to tak wino. W każdym razie wymiana handlowa Hanzy była, a później traciło na znaczeniu, wiadomo już, bo była kolej no i płycizny w rzece, mielizny. Postaram się jeszcze pokazać ujście rzeki. I na koniec czołg. W Braniewie zabytek Rudy 102. O, T34. Tak wyglądał. Proszę bardzo. Dotkniemy go. Dlatego wam go przedstawiam. Na znak trwałej więzi mieszkańców z polskimi siłami zbrojnymi stacjonującymi w Braniewie 2015. O. No to dobrze, że tak napisali, a nie z ruskimi, ale to na pewno z tymi naszymi ruskimi. I tutaj jest ujście Pasłęki. Dotarłem. Tędy wpływało do Hanzy. No tutaj chyba jest głębokość. Właśnie do Pasłęki wpływały stateczki płaskodenne, a tutaj jest taki most zwodzony, to tu jest taki trójkąt, taka wysepka i ona akurat jest na tą wyspę wejście. Zaraz jeszcze chyba pokażę. O, nowa Pasłęka. My jesteśmy tutaj dokładnie. Tu jest ten nowy most zwodzony. Widzicie? I stara Pasłęka. Także ja jestem tu, a tutaj jeszcze chcę pojechać. Jest nowa Pasłęka i tutaj też jest jakiś port. Też są rybackie te wszystkie statki. I chyba tutaj z daleka jest zdjęcie. Ale to jest tej nowej Pasłęki. No. Molo też tam jest. Tutaj jest stara nowa Pasłęka.
Już sam się gubię, no ale musicie mi wierzyć, <laughs> że to jest tu. Proszę bardzo. O. Czyli Pasłęka tutaj się kończy, tam się zaczyna Braniewo, 7 km mamy do Braniewa. I tutaj to jest lepiej widoczne, tu jest jeden budynek dokładnie na tym. Tu jest ten most, zobaczcie. Tu możemy iść na plażę nawet, a tutaj jak dalej pójdziemy, no to dojdziemy do mola. Też do ujścia Pasłęki. No nie? I jest most zwodzony. Proszę. Nie wiem, czy on się zwodzi, siłowniki są dobrze. Tak tego, chyba że coś przepływa. Nie wiem, czy oni płyną tędy, czy nie. Ale to jest teren prywatny, wyspa prywatna i już. Ha, ha, ha. Proszę bardzo. I nie wiem, której strony był prawidłowo ujście Pasłęki, bo tutaj też jest nowy port, zobaczcie. Pasłęki. O, chociaż droga jest kamieniasta i nie można było dojechać. Roboty trwają, czyli tam na wyspie, gdzie sobie odgrodził niby prywatny właściciel, ale robota trwa. I pełno jachtów i kutrów tutaj jest, nawet nie wiedziałem. Tu jest ujście Pasłęki, ta druga odnoga. To jest, powiem wam ja zaraz, to jest chyba stara Pasłęka. Uwaga, zwiększam. Tutaj, o, patrzcie się, jestem tu, ale muszę przestać. Tu jest przystań Ujście, nowa Pasłęka. Jest nowa i stara, jedna koło drugiej, to jeden czort, w każdym razie przystań Ujście. O. Jeszcze zapomniałem dodać, że tutaj jest ujście, a tam już na wprost, jak trzymam ten moją kamerę, to tu jest już granica. O tutaj chyba, gdzie tam są te boje, to już jest granica z Rosją. Zapomniałem o tym dodać, ważnym <laughs> elemencie, że oni tutaj jest Zalew Wiślany, proszę bardzo, i oni już tam dalej nie mogą płynąć, bo jak się pomylą, to ich mogą odstrzelić albo znowu konflikt dyplomatyczny będzie. Także proszę uważać tutaj, bo tutaj już są, no tutaj zresztą policja jest, ten kuter, żeby oni za daleko nie wypłynęli. No muszą się tutaj po prostu uważać, uważać. I tam jest na wprost Frombork, tutaj jakaś łacha, jest wyspa zbliżę. O, Frombork jest tam, jakieś kościoły widać, a tutaj jest Proszę, Mierzeja. Proszę, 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 proszę. I tutaj jest cypel, i tutaj jest ujście, i tutaj jest granica. Tam jest, co tam jest? Obwód królewiecki. I jestem przy rzece Pasłęce. Tutaj Nowa Pasłęka jest historyczna granica Prus, proszę bardzo. Most zwodzony tutaj jest, tu jest Pasłęka. Tam byłem przy ujściu Pasłęki, a tu po drodze jest taka jeszcze nowa. No i tutaj są jachty, Nowa Pasłęka, taki port. No i jestem w Nowej Pasłęce na molu, proszę bardzo. Tutaj, no, molo to nie jest takie molo, o proszę, tutaj jest, o tutaj jestem, proszę bardzo. O, tu molo, proszę bardzo. A tutaj po prawej to jest zaraz granica, kilometr, tam już chyba widać puławy graniczne, nie wolno się tam zbliżać, jest to oznaczone. Czyli to jest kilometr stąd, no, bo mierzyłem na mapie Google i tak to tutaj wygląda. Tutaj jest ujście. Nikogo nie ma, tylko swoi muszą tutaj wiedzieć, gdzie jest molo, proszę bardzo. Kaczki, kupy robią i tak dalej. No. Tutaj jest jeszcze, wszyscy się pochowali, trochę się zrobiło burzowo, godzina 18. Nowa Pasłęka, o, proszę bardzo. A w tamtą stronę po prostu oni wypływają. Tam. A tutaj jest Nowa Pasłęka. W Pasłęce tyle nie ma, no bo tu jest bliżej. I tutaj jest wypoczynkowa miejscowość. Nie wiem dlaczego. No i tutaj trzymają. No bliżej wyjścia na zatokę. Patrzcie się, jaka fajna ta maskowanie dach tego, i żeby nie wiało. No superanckie. Jakiś pomyślunek, co nie? No jest ich trochę tutaj jachtów i mogą wypływać sobie już nawet na morze przez przekop i tak dalej, bo widziałem z Darłowa jachty także. Jest 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na 2, na 3, na 4, do 20 widzę, że jest.